Do czasu, w którym nasze służby będą w stanie kontrolować napływ tych towarów, kontrolować te towary w zasadzie i będą miały ilościową moc przerobu tego wszystkiego. I do tego czasu pan wojewoda będzie do odpowiednich osób postulował, aby ten import, ten przejazd przez granicę do tego czasu został zahamowany. Również zostaną wytypowane osoby branżowe do rozmów tutaj u pana wojewody, typowo rolniczych, żeby to nie było też gdzieś od związków, tylko my oddolnie tutaj wyznaczymy swoich przedstawicieli, którzy będą się regularnie z panem wojewodem spotykać i przekazywać istotne informacje i problemy, które tutaj nas trapią. Czy z całego dzisiejszego spotkania coś wynikło? Myślę, że tak, że presja jest widoczna wszędzie. Myślę, że pan minister również po tym, jak zobaczy, jaka dzisiaj ilość nas wyszła na ulicę, będzie miał niesamowitą siłę i przekaz będzie mógł dać do Brukseli, że u nas w Polsce też jest problem. To musi być, to jest siła dla niego dzisiaj.
Brawo dla wszystkich zgromadzonych, bo jesteśmy razem jedną siłą! Brawo! Syreny proszę i bęben.
Słuchajcie, jest nas coraz więcej na tych protestach, jest to trzeci z rzędu protest. Czekamy na jakieś tam rozmowy w Brukseli i pamiętajcie, czy to będzie marzec, czy kwiecień, jak te decyzje zapadną złe, to musi wyjść nas jeszcze więcej, bo oni czekają, aż będzie nas mniej, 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 a my musimy pamiętać, że nie zapominajmy o tym, że czasem ważniejsze niż praca jest tutaj przyjechać i pokazać nasze niezadowolenie, bo oni czekają, aż się zniechęcimy, a my musimy walczyć, bo dzisiaj jest jakiś to może mały sukces, ale to w Brukseli zapadają decyzje i gdy te decyzje będą zapadały złe lub nie będą zapadały, musimy to przyjechać w marcu, w kwietniu, w czerwcu i musimy walczyć, bo jeśli poczekamy rok, to przegramy. Musimy te decyzje muszą w tym roku zapaść. Zielony Ład, ugórowanie i import zbóż. To są rzeczy, które musimy rozwiązać do żniw. I nie możemy się zatrzymać.
Brawo, bęben i syreny też każdym razem proszę, bo to są nasi przedstawiciele w obronie naszego interesu byli wojewody.
Tymczasem, a niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. I dla wyrazu tym językiem właśnie, tą naszą polskością i siłą. Wszyscy razem, będąc rolnikami, zbieramy się tutaj. Ja poproszę jeszcze o komentarz przedstawiciela Izby Rolniczych, Rafała, który też tutaj z nami gości, chyba odszedł. Odszedł? Dobrze? On sobie już jest, tak?
Prosimy kierowcę Forda niebieskiego CZN LK46. Znalazł się.
Udało się dobrze, że można się uśmiechnąć.